Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś to przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś tym, którzy są jak małe dzieci. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Za chwilę odniosę się do tego tekstu, ale zanim usłyszymy słowo komentarza, to zapraszam Was na czołóweczkę do tego odcinka. Startujemy. Zachwyciło mnie to tłumaczenie, bo jest to nowe tłumaczenie tego fragmentu. Znamy je troszeczkę inaczej. Znamy je pod taką formą: zakryłeś przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Natomiast tu jest powiedziane, przetłumaczone w ten sposób, że objawiłeś je tym, którzy są jak małe dzieci. Zaskoczyło mnie to tłumaczenie, ale też pokazuje dwie rzeczy ważne. Po pierwsze, że żeby przyjąć Królestwo Boże do naszego życia, musimy w pewnym sensie stać się jak dziecko. Jak małe dziecko, które ufa całkowicie swojemu tacie, które jest w niego zapatrzone, rozkochane w nim, pełne podziwu dla niego. I bardzo nam takiej postawy brakuje w relacji do Boga. I, i myślę, że musimy właśnie to, co się często powtarza w wielu konferencjach, musimy od, odnaleźć w sobie to dziecięctwo Boże. Ale Jezus tutaj nie mówi, że mamy się stać dziećmi, małymi dziećmi, tylko jak małe dzieci. To znaczy musimy z jednej strony mieć w sobie tę mentalność, tę świadomość, że jesteśmy dziećmi Pana Boga i to dotyka relacji mojej z Bogiem. To mówi o tym, kim ja jestem dla Niego, ale też kim On jest dla mnie. Skoro ja jestem dzieckiem, to znaczy, że On jest moim tatą. Ale nie mówi o tym, że mamy być niedojrzali i infantylni. Bo czym innym jest w relacji doświadczać tego, że jestem dzieckiem, a czym innym jest mój własny osobisty rozwój. Ja nie mogę się zatrzymać na poziomie dziecka. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby się nie rozwijać, nie iść w głąb, bo mogę właśnie być infantylny w wierze, a to jest strasznie niebezpieczne dla nas. Kochani, myślę, że warto dzisiaj sobie pomyśleć o tych dwóch rzeczach. Po pierwsze, czy ja żyję w mentalności dziecka, to znaczy, czy ja czuję się w relacji do Boga jak dziecko?
Czy też widzę Boga jako mojego tatę? Ale też druga rzecz, czy ja nie jestem w wierze infantylny? Czy ja dążę do dojrzałości wewnętrznej na wszystkich płaszczyznach mojego życia? Że nie zostaję w pozycji dziecka i w mentalności dziecka, tylko mając świadomość tego, że tym dzieckiem jestem, dążę do pełni, dążę ku dojrzałości. I życzę Wam, kochani, właśnie takiego życia, życia pełnego doświadczenia tego, że jestem ukochanym dzieckiem Boga, ale też z drugiej strony dojrzałego, żeby to nie było życie infantylne, ale żeby to było życie dziecka w drodze ku dojrzałości. Błogosławię Wam z serca. Dziękuję Wam za modlitwę w intencji naszego uwielbienia, które miało miejsce w niedzielę w Kościele Świętego Ducha. Niech ta chwała dalej wybrzmiewa w naszych sercach i niech się przekłada na naszą codzienność, na nasze życie. Trzymajcie się dzielnie, do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.